Likwidacji bezpańskich psów i kotów. Zwierzęta są wyłapywane, a następnie palone w mobilnych krematoriach. Często są jeszcze żywe, czasami tylko ogłuszone lub znieczulone farmakologicznie. Przestrzegamy, że zdjęcia w materiale są drastyczne. Radosław Masłowski.
Here they are, two brothers from Poland and Ukraine.
Sławek i Sławko, Polska i Ukraina. Jeden cel, choć rozumiany zupełnie inaczej. Podczas gdy Polska przed turniejem Euro stawia m.in. na mobilny internet, Ukraina stawia na mobilne krematoria.
Psy są zatłukiwane pałkami, są trute, to jest po prostu, no to jest barbarzyństwo.
Do tej pory bezpańskie psy grzebano we wspólnych dołach, nazywając to metodą mineralizacji gleby. To zdjęcia nagrane amatorską kamerą. Wśród zabitych była suka, która oszczeniła się tuż po śmierci.
Na Ukrainie w ogóle nie ma jakiegoś programu walki z bezdomnością zwierząt. Po prostu te zwierzęta się tam morduje pod pretekstem tego, że nie ma środków.
Organizacje broniące praw zwierząt zaapelowały o bojkot piłkarskich mistrzostw Europy w tym kraju. Na portalach społecznościowych trwa akcja zbierania podpisów.
Я обращаюсь к вашим, не знаю, к вашей душе,
Apelujemy do wszystkich. Podpisujcie się pod petycją. Może uda się uratować choć kilka psów. Petycja jest w języku angielskim, bo tylko międzynarodowa opinia może wpłynąć na postępowanie naszych władz.
вашему чувству справедливости. Подпишите, заполните эту петицию на
Pieskie życie, choć nie aż takie, mają także psy w Polsce. Najwyższa Izba Kontroli alarmuje, że ponad połowa schronisk dla zwierząt jest przepełniona, a 1/4 trafiających tam zwierząt zdycha. Radosław Masłowski, Panorama.